Sponsorem programu jest Delta Optical, dystrybutor marki Pulsar.
Darz bór. Witam Was w końcu na polowaniu. Popolujemy sobie dzisiaj na sarny. Jak będą to jakieś dzienne dziki bądź drapieżniki. E, dzisiaj akurat mam lunetę Delty cztery dwadzieścia cztery pięćdziesiąt. Naboje już są załadowane w komorze, także broń jest zabezpieczona. Polujemy oczywiście z czeskiej ciężkiej. Wbrew pozorom, jak ludzie mówią, że jest tragiczna i w ogóle, i ona nie przeszkadza, jest dosyć tania. Teraz coś się waha w granicach stu czterdziestu złotych za paczkę, a pamiętam jeszcze kilka lat temu płaciłem osiemdziesiąt pięć za paczkę. Także ceny też rosną. Amunicji to wszyscy widzą dokładnie, a jak ktoś więcej poluje, to w szczególności widzi po portfelu. Także nie przedłużając, ruszamy w drobny podchód i zobaczymy, co tam dalej wyjdzie z tego. Porozglądamy się, popatrzymy się, e, na zwierzynę, na przejścia i tak dalej, bo w przyszłym tygodniu będziemy mieli Huberta. Jak widzicie, znajdujemy się przy świeżo zrobionym takim mostku przeprawowym. Zobaczcie sobie, przez rzekę, przez naszą czarną wodę. Nasz stażysta, w sumie już nie stażysta, kolega Kamil, który będzie albo już złożył podanie o przyjęcie do koła, e, zrobił taką oto budowlę, żebyśmy mogli przeprawiać się na drugą stronę, e, rewiru i można było polować z ambony, którą wykonał. Tam jest ona, kolega Wojtek z ambony i urządzenia łowieckie. Także zobaczę sobie, jak to, jak, czy jest wszystko ok, ale sobie wolę broń zostawić tutaj, że w razie jak wpadnę, to tylko ja. Mam nadzieję, Kamil, że nie. Wiecha jest.
Bardzo fajnie, dobrze wykonane. Oczywiście deski modrzewiowe, więc powinny posłużyć na długo, długo. Mam taką przynajmniej nadzieję. Ja się zbieram dalej, będziemy gadać później. Na chwilę obecną idziemy wzdłuż wału i dojdziemy sobie, tak jak kiedyś tamtędy chodziłem, dojdziemy sobie na takie pole. Tam jest zwyżka też postawiona przez kolegę, kolegę Wojtka. Także lecimy. Nie wiem, czy dobrze widać, ale tam mamy, zobaczcie sobie, a to nie wyostrzy mi, muszę tutaj przejść. Jeszcze bateria mi niedługo padnie. Mamy norę. A kogo? Bobra. I tutaj jest takich pełno przejść bobrowych. Zobaczycie tutaj ścieżki i tam dochodzi do starego kanału. Także oszczędzamy baterię, bo nie będzie z czego później nagrywać. Już jest, jesteśmy już na zwyżce. Z racji tej, że mi padła bateria w kamerze, troszkę gimbalem ponagrywamy. Tak wygląda okolica, na której będę polował. Tam jak zobaczycie, tutaj idzie czarna rzeka. I tutaj mamy dalej laski. Tu było kukurydzisko, zresztą widać. Tu mamy pole. Oj, uciekło mi. Tu mamy pole. I tutaj mamy też, tu było wszędzie kukurydza. E, może jakiś lisek wyjdzie, już wabiłem, ale na chwilę obecną cisza. Tutaj mamy dalej, tu przeważnie sarny też wychodzą. One wychodzą tutaj, wychodzą tam wzdłuż i tu kierują się w naszą stronę, ale z racji tej, że no pan się już zawinął, ale hałasu narobić narobił. Więc no, czekamy, może akurat a nuż widelec coś wyjdzie. No zobaczymy, ale i tak warto jest chwilę posiedzieć sobie na zwyżce, popatrzeć na łowisko. Tego mi brakowało dość długo. Nie mogłem polować ze względu na swoje zdrowie, ale to jest jak jest. No i troszeczkę możemy sobie pogadać. Ostatnio oglądałem, no miałem czas pooglądać sobie troszkę, poprzeglądać sobie troszeczkę internet, różne filmy, TikToki, nie TikToki i tak dalej. Oczywiście ten na TikToku, który miał ponad chyba sto dwanaście tysięcy wyświetleń, że mi głowę wywaliło, został usunięty przez TikTok.
Dwukrotnie, pierwszym razem odwołałem się i było wszystko ok, przywrócili mi film, no i teraz znowu go usunęli. Zaczyna mnie tak strasznie ten TikTok denerwować, choć ma potężne naprawdę zasięgi, to jest narzędzie do e, pokazywania myślistwa i w ogóle bardzo mocne i idzie mocno, można pójść nim w świat, ale niestety jest tego minus, że tam nie wiem, kto tam pracuje, e, bo wiem, kto zgłasza nasze filmy o tematyce myśliwskiej, ale za to nie wiem, kto pilnuje tego i weryfikuje, bo to kompletne dno i wodorosty, że tak powiem. I ostatnio natknął mi się um, urywek właśnie na TikToku y, y, wywiadu z panią Ewą Zajączkowską y, i tam redaktor się jej pytał akuratnie o, o to, czy przyszła w naturalnym futrze. Ona oczywiście, że tak, że to futro z jenota i tak dalej. I to, co tam słyszałem ze strony redaktora, to czy jest jej nie żal tego zwierzęcia i tak dalej. Takie głupie pytania w formie jakichś dzieci z podstawówki czy z gimnazjum, chociaż gimnazjum już teraz nie ma. To powiedzmy szósta, ósma klasa, no to, to jakiś kpina jasna. No i ona odpowiedziała automatycznie mu, czy panu nie żal jest krówek, jak pan zjada, albo cielęcinki, jak pan zjada, znaczy cielęcinki, cielaczków, jak zjada cielęcinę. Mówi, ale no z tego się nie robi futer, ale się robi buty, robi się paski i tak dalej. No ale ten pan oczywiście nawet nie wiedział o tym, że z tego się robi, że ze skóry bydlęcej się robi cokolwiek innego. Albo wiedział, albo głupa palił. Także bardzo, bardzo według mnie jest to słabe. Ale też to świadczy o poziomie, jakim społeczeństwo jest doinformowane, co się dzieje z obróbką, obróbką zwierzyny dalej, czyli z hodowlami i tak dalej, i tak dalej. Jak media kreują postrzeganie na świat, postrzeganie na nasze myślistwo i tak dalej. To jest dno, dno, dno i jeszcze raz dno. I takie właśnie osoby, tacy właśnie redaktorzy, którzy w jedno właśnie stronny sposób pokazują, chcą pokazać widowni, zyskują bardzo na poparciu, ale też bardzo mocno dezinformują. I też tu właśnie widać, jak media dezinformują społeczeństwo. Jak potrafią społeczeństwem manipulować, jak potrafią społeczeństwu wmawiać różne, różne rzeczy, które nie są prawdą, które nie są sprawdzone, ale widać, etyka dziennikarska jest teraz na takim poziomie, że liczy się tylko e, fame, wyświetlania i tak dalej, i tak dalej. Nie liczy się, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda. Tak samo przeglądałem kilku też aktorów, którzy coś tam pokazali. Jakiś jeden pajac pokazał, że znalazł futerał w lesie myśliwskiej po broni. Co zrobił? Tak, z myślistwem, do kosza. Idiota. Inaczej nie można powiedzieć. No jak tak można mówić? Nie zna w ogóle sprawy, a wypowiada się.
To kolejny, który szuka poparcia w widowni. Nie wiem, może już nie zap-, nie zapraszają pana na filmy, nie ma pan takiego właśnie zapotrzebowania i szuka pan teraz gdzieś poklasku. Kiepszczyzna, bardzo duża kiepszczyzna. Nie podoba mi się to strasznie, ale to tylko tyle, że mogę, mogę się na ten temat wypowiedzieć. No i między innymi to, że mogę coś tam na internecie wstawić, trochę poopowiadać i tak dalej, i tak dalej. Także ja będę starał się cały czas i tak kreować myślistwo takie, jakie faktycznie jest, a nie takie, jakie ludzie i media kreują, którzy nie mają bladego pojęcia z Warszawy, Wrocławia i Bóg wie skąd jeszcze indziej. Nie mają bladego pojęcia o przyrodzie, nie mają bladego pojęcia o tym, co się dzieje w lesie i tak dalej. Dodatkowo ostatnio też kolega mi wysłał, bo był z racji tej, że ja też mieszkam niedaleko Góry Ślęży, czyli pod Wrocławiem, to też wysłał mi tablicę, gdzie tam było właśnie chyba o łowiectwie tablica była, a tę wstawię za chwileczkę i tam fajnie była pomazania z brzydkimi napisami na temat myśliwych. Bardzo brzydko. Osoby, które takie coś robią, to są kompletnymi tumanami, głupo-, głupolami i tak dalej. Jeżeli nie podoba ci się myślistwo jeden z drugim baranie, no to po prostu żyj z tym tematem, a nie, że będziesz niszczył cudze mienie, za które ktoś zapłacił niejednokrotnie. Jest to niedobre. Dobra, zbieramy się. Trzeba pamiętać o tym, żeby deseczkę postawić pionowo, żeby ptaki na nią nie kupsztaliły. Także teraz zbieramy się i schodzimy na dół. Dobra, ja tu gadu gadu, ale tu faktycznie jest na chwilę obecną pustka totalna, czyli osoba, która tutaj troszkę te drzewo wycinała lub porządkowała lasek. No, przegoniła całą zwierzynę w promieniu, no nie wiem, co najmniej kilometra. Więc trzeba będzie zwijać manatki, przejdę się dookoła rewiru, może coś jeszcze się napotka. Po drugiej stronie słyszę, że jednak jakiś rolnik coś tam uprawia, więc będę musiał cofać się w kierunku ośrodka, a może na powrocie gdzieś na polu będą jakieś sarny, bądź jakiś drapieżnik. Także powoli się zbieramy, idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. I idziemy sobie, pójdziemy sobie wzdłuż pola. Zobaczymy, czy coś tutaj się znajdzie. Idziemy sobie w kalosikach. Pastorał Primosa jest. Niestety teraz muszę to było ze sobą nosić, bo innej opcji nie ma.
Patrzymy, czy coś tu się ciekawego znajdzie. Nasz widelec, może natkniemy się na jakiś dziki. Tutaj była wcześniej droga, ale została przez ciągniki rozjeżdżona i nie ma nic z tego. Tutaj powiem szczerze, pole już jest uprawione, ale zobaczymy. Może będą jakieś tropy, może jakieś przejścia będą i uda się coś strzelić. Troszkę na tej zwyżce straciliśmy czasu, ale to już teraz nie ma co marudzić. Nic nie ma. Tutaj widać też, dokąd była woda, ile tej wody było. A było jej naprawdę dużo. Wszystko pływało. Kukurydza też. No pustki. Nieładnie. Też jest późna troszkę godzina, mamy koło jedenastej i mogą sarny już zalegać. No ale to możemy chociaż pójść zobaczyć. Zobaczcie, jak szare są. Jak szare są e, tutaj krzaczorki. Przybliżymy. Tyle było. Tyle było nieoszczy. Tyle było wody. Także dosyć dużo. Są sarny. Odbiegły, więc one są gdzieś tu w pobliżu.
O tym, że mówiłem, że mamy u nas bobry w łowisku, to świadczy na przykład to. Zobaczcie, tu jest przejście, ale miękko strasznie. Zobaczcie, jaka tama. A tam, popatrzycie, czekajcie. Pozgryzana wierzba. Można sobie zobaczyć. Nawet widać na końcówce, że tam jest zgryzione. I sobie bobry tamę zrobiły. Ale tu coś puściło, więc pewnie muszą poprawić. I dzięki temu rzeka robi zakole, wcina się w pole, co zresztą już widać. Widać, widać to bardzo dobrze. Zobaczcie, jak teraz rzeka idzie. I będziemy mieli meandry, a tam na pewno z pola nic nie będzie. Trzeba by tutaj, no i z pewnością trzeba by było tutaj jakąś fotopułapkę nastawić. Pooglądać sobie może, kurczę. Z pewnością tutaj trzeba by było nastawić jakąś fotopułapkę, żeby sobie zobaczyć, jak tutaj bobry funkcjonują przy tej, oto, będzie widać mnie? Przy oto tej tutaj tamie. Heh. To są budowlańcy. Jeszcze możecie sobie zobaczyć, jak bobry zgryzają i to widać nawet świeże. Już wam pokazuję. Zobaczcie. Wierzba pozgryzane, nawet świeże, bo widać świeżyna się kurczę wywale. I tutaj możecie sobie zobaczyć. Ale to jest jesion. Co one jesiona będą gryzły? Widocznie tak. No i tam dalej mamy wierzbę. O, tutaj jest całkiem świeżutkie. O, tu by warto było fotopułapkę nastawić. Kurczę, może nastawimy. Zobaczymy. Idziemy dalej.
Tutaj mamy ładne przejścia. I tutaj widać, że bóbr może iść też w tą tutaj stronę, bo tutaj jest takie woda. I on tutaj sobie może funkcjonować ładnie. Zaraz mi broń z paska spadnie. O, tu sobie przechodzi. Całkiem możliwe. I tu sobie może żyć. A, czarna po liściach. Taka. No, idziemy dalej. Także takich różnych ciekawostek u nas w łowisku jest. O, sarny. A to ci dopiero ja za sarnami, one tam były. No ale to one tam pewnie na pole wybiegną. Więc nic z tego nie będę miał. A szkoda. Tam przelecę do kolejnego lasku. O, tam biegną. Kurde felek. I kończymy na dzisiaj polowanie. Niestety, no, zwierz był widziany, więc polowanie jest udane. Nie darzyło nam niestety dzisiaj, ale to nic. Ważne, że wiemy, że zwierzęta są. Mamy ich, mamy bobra. Także myślę, że jeszcze dzisiaj skoczę sobie fotopułapkę założyć. Zobaczyć, co on tam majsterkuje. Bo jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. A mogą być ciekawe filmy z tego tytułu. A jeszcze mówię, jak się uda postarać załatwić, to może udałoby się jeszcze postarać się załatwić y, odstrzał na bobry redukcyjny. Wiem, że tam chłopacy, koledzy rolnicy zgłaszali, żeby coś takiego zrobić, więc muszę z nimi pogadać, bo jeszcze chwilkę czasu jest, żeby można na nie zapolować. Oczywiście na bobry polujemy z normalnych celowników, czyli mówimy o lunecie. Nie można polować z termowizji ani noktowizji. Dziękuję za dzisiaj. Eee, tak jak w shortcie na pewno zobaczycie. Eee, zapraszam e, do e, wysyłania maili z pytaniami do odcinka Q and A. E, na wszystkie będę starał się odpowiedzieć. E, I tyle. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, subskrypcje, lajki, komentarze. Proszę, przesyłajcie moje filmy dalej w świat, żeby się zasięg powiększał. A za dzisiaj dziękuję serdecznie. Darz bór.